Witam serdecznie. To będzie taki spontan, ale że tak powiem, dusza mi jakby podyktowała, żebym to akurat teraz nagrał, bo tak czuję i chciałem tutaj powiedzieć właśnie odnośnie zlotów i sytuacji, jak ona wygląda od czasu, jak te zloty są organizowane dla osób, które właśnie śledzą ten kanał i są widzami, wspierają jakby tą ideę właśnie wieców słowiańskich. Ostatnio była kobieta, która mówiła o wiecach słowiańskich. Niestety nagrywałem live, żeby nie dokładać Przemkowi, że tak powiem, pracy i żeby no, to naprawdę zajmowało całe 3 tygodnie. Zrobił to świetnie na drugim kanale, ale no, chciałem, żeby to jakby bezobsługowo było wrzucone i jakość jest gorsza, ale polecam, żeby sobie oglądnąć te nagrania. Także nazwałem to wydarzenie wiecem słowiańskim i tak się będzie nazywało. Natomiast chciałem też powiedzieć to do darczyńców, do osób, które wspierały NWK24.pl w momencie, jak nagrywałem filmy i pracowałem tutaj właśnie, poświęcając swój czas, co robię w dalszym ciągu oczywiście, jak wiecie, i publikuję materiały, poświęcam temu czas, jednak no, musicie wiedzieć, że to nie jest tak, że Dąbrowa jest jakoś bardzo dochodowa. Ja zauważyłem po prostu, powiem to wprost, ogromny spadek wpłat, odkąd zacząłem organizować Dąbrowę, bo wiele osób jakby domniemuje, że to jest dochodowe. To ja chciałem powiedzieć wprost, jak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o dochodowość tego, bo tutaj jakby tamtych wpłat praktycznie w ogóle nie ma, natomiast Dąbrowa nie jest jakoś specjalnie dochodowa z paru względów. Powiem o jednej rzeczy odnośnie wydatków, jakie właśnie były, bo tam były pewne inwestycje dokonane, nawet bardzo duże, same jakieś tam grille, tego typu rzeczy, to są tam rzeczy paręset złotych, ale była też wykonana praca w postaci postawienia tam ubikacji, które mają być na stałe. Pewna osoba się zadeklarowała, że będzie sponsorować właśnie to wydarzenie i no niestety się nie wywiązała i na tej podstawie ja stwierdziłem, że właśnie tutaj ta propozycja Agnieszki może właśnie zaistnieć, więc ubikacje, które tam były wybudowane, kosztowały około 5000 złotych, tak, i miały być sfinansowane przez kogoś, nie zostały, więc Agnieszka jakby tutaj poprzez właśnie finansowanie od ludzi, którzy jakby przychodzą i finansują właśnie to, dostała część jakby tej kasy, ale to jest około 2000 na ten moment, więc 3000 złotych jest na minusie Dąbrowa tak naprawdę, bo w dalszym ciągu jakby Tutaj jest to, że tak powiem, spłacane, czyli tak to wygląda, a są jeszcze kolejne wydatki, które należy będzie ponieść i będzie to zadaszenie, które będzie miało metalową jakby obramówkę i tak dalej, więc koszty, jakie tu należy włożyć, są ogromne, więc dlatego myślę o tym, że w przyszłości może uda się zorganizować sponsorów, bo jakieś większe firmy mają też możliwość odpisów od podatków, tak, i przeznaczenia jakichś środków, więc na ten temat będą rozmowy, ale chciałem tylko poinformować, że to nie jest w ogóle dochodowe i osoby, które wspierały to hojnie do tej pory, chciałem, żeby taki komunikat otrzymały, że to w ogóle tak nie wygląda, natomiast wpłat na moją działalność, funkcjonowanie tutaj i montowanie materiałów ja prawie nie mam, dlatego to jest taka informacja do osób, które mają możliwość wspierać tą ideę, którą tutaj robię, a wiem, że materiały się podobają, no to prosiłbym o to, bo to, że tak powiem, nie zadłużenie, ale de facto zadłużenie. Tutaj to jest parotysięczne, tak? Ja tutaj akurat robiąc to, co robię, nie wykonuję działalności gospodarczej, więc prywatnych środków ja no, nie będę na to przeznaczał, że tak powiem. Poza tym wiecie dobrze, ci, którzy śledzą, że miałem, powiedzmy, że grube wydatki związane z remontem, który nie jest do tej pory jeszcze wykończony, ale to jest już mniejszy problem, bo to już jest jakby inna sprawa. Natomiast jakby tutaj kreska tego wszystkiego jest bardzo duża. To jest wysiłek ogromny, żeby to sfinansować, żeby to dźwigać wszystko, żeby wykonywać inwestycje. Ja bym chciał też kupić sprzęt audio, żeby był na miejscu, tak? Doinwestować to wszystko w taki sposób, żeby na przyszły sezon było już tip-top, a to wymaga wielu tysięcy złotych po prostu no, wkładu, którego na razie nie ma. Jest to finansowane jakby od ludzi, którzy na zlot przychodzą, ale to jest pod grubą kreską, także apel do ludzi, którzy jakby oglądają tę działalność moją, wspierają, o to, żeby zdawały sobie z tego sprawę, że tutaj minus jest wielotysięczny, więc osoby, które mają taką możliwość, prosiłbym o dotowanie w dalszym ciągu, bo jeżeli wydaje się tym ludziom, prawda, którzy wspierali hojnie bardzo często, że to jest plusowa działalność tutaj, to w ogóle tak nie jest. A no ja chciałbym przynajmniej, powiedzmy, te koszty, które Agnieszka poniosła i poniesie, budując właśnie jeszcze zadaszenie, ławki, bo tutaj stolarz będzie to robił, żeby to przynajmniej było fajnie sfinansowane. Także apel do ludzi, którzy wspierają tą ideę, działalność, o dotowanie i też do ewentualnych sponsorów, których będę chciał pozyskać w przyszłości, o jakiś kontakt na skrzynkę mailową. Może jakoś uda nam się to sfinalizować w taki sposób, żeby ta działalność była możliwa, żeby była rentowna, żeby można było sprzęt jakby ogarniać i robić te słowiańskie wiece, jakby to sponsorowanie było płynne, i był stały dochód jakby taki rzeczowy, rzeczywisty, to może by się udawało nawet co tydzień jakby to organizować i robić to na zasadzie może darowizn, jakby finansowanie było zewnętrzne, stałe od jakiejś firmy większej, ale nie państwowej, że tak powiem. W każdym razie, tak jak mówię, informacje dla osób, które śledzą to i mają możliwość wspierać to. Tutaj zadłużenie ze względu na inwestycje, jakie są poczynione, jest wielotysięczne, więc jak ktoś ma taką możliwość, to prosiłbym o wspieranie tej idei. Pozdrawiam Was serdecznie, Michał. Ewentualny numer konta, jak i PayPal będzie pod tym materiałem. Pozdrawiam, hej.